Ajajajajajajaj. Niedobrze, co? Niedobrze. Pierwszy, drugi września. Jutro trzeci. Pierwszy dzień do szkoły. Ale nie ja. Pozdro dla wariatów, które idą do szkoły, które już jutro będą dwa plus dwa. Ja jeszcze nie muszę iść do szkoły. I tyle mogę wam powiedzieć. Szybko to minęło, co? Te wakacje. Szybko minęły, co? Co? Dwa miesiące. Łykamy kofeinę. Dzisiaj trening push. Pierwsza klata w tym waszym już, bo moim jeszcze nie, roku szkolnym. Półtorej godziny temu jadłem śniadanie, dlatego tu jest banan, jakieś owoce, do tego miód. Kofeinę wziąłem, jemy to, do tego, no akurat dwie. Dwie krówki, słony karmel. Moim zdaniem są słabsze niż zwykłe krówki. Jakieś takie smakują jakby, jakby były zamoczone w solance. No nie wiem, za dużo tej soli jakoś i ona jest tylko, tylko no, jakby pokryta z zewnątrz ta, tą solą. Tak czuję, że jak liżę, to normalnie czuję, jakbym po ścianie soli jeździł. Więc Wawel, poprawcie się, ponieważ ja to mówię, profesjonalny tester krówek. Co zaczynamy z wrześniem. Oficjalny start masy. Winter Arc, tak zwany. pierwszego października Artus Bujda na resorach. Oficjalny start masy jest już we wrześniu po prostu. Jeszcze wakacje się nie skończyły. Kalendarz, yy, kalendarzowe to się mówi? Jeszcze lato się nie skończyło. A my już po prostu zaczynamy masę zimową.
Wiemy i lecimy. Jak pobudzamy... Nagrywa się? Nagrywa. Jak pobudzamy układ nerwowy? Pierwsze. Czy będzie mnie widać tutaj? I po prostu wypychamy, ale nie tylko wypychamy, ale i przyciągamy jak najszybciej. I przyciągamy, stopujemy i odpychamy. I tak po prostu pobudzamy układ nerwowy. Jak czujecie właśnie taki, że siadacie sobie na ławeczce i robicie, robicie, chcecie, już się rozgrzewacie i czujecie, taka rdza jest jakaś, tu powoli idzie, a powinno iść szybko, bo to rozgrzewkowa i w ogóle jakaś taka wcześniejsza rozgrzewkowa, nie tam pod główną, że podchodzicie już prawie. To właśnie takie coś, ja polecam. Ło! Ja jestem... Z kilka ruchów ja jestem normalnie już spocony. Jak dipy na przykład, to w dół. Nie wiem, czy to działa, czy to placebo jakieś, ale na mnie działa. Jeśli to jest placebo, to tyle. Chuj we mnie. Ach. Takich ruchów szybkich, że jak najszybciej byś chciał w sufit tą sztangę wrzucić. A nie jakieś pilnować się na rozgrzewce, jakieś tempo na rozgrzewce. Proszę ja ciebie.
Tu trzeba mieć wtedy.
Ja pokazuję praktykę, a nie teorię. Oczywiście nie wszystkie powtórzenia na serii rozgrzewkowej wykonujemy szybko. Tylko w tych pierwszych dwóch tak rozgrzewkowych można sobie machnąć, jak ktoś potrafi i umie to robić z głową. Aaaa! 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 Jebać cię, kurwa!
Szczerze to myślałem, że nie siądzie w tej serii. Ale chyba już byłem po prostu jakoś tak zawsze często tak mam, że właśnie po pierwszej serii lepsza jest ta druga seria. Nie wiem, czy jakoś się organizm przyzwyczaił do tego ciężaru, czy o co chodzi, ale już miałem lepsze czucie i w ogóle nie wiem, czy na kamerze to było się, czy to odzwierciedla, ale w tej serii wydaje mi się, że ruchy były wolniejsze, spokojniejsze, o, spokojniejsze. Zobaczymy, co przyjdzie w trzeciej serii. Owijki zakładamy i nie wiem, czy to będzie już pierwsza seria, czy nie. Zobaczymy, jak będę czuł ten ciężar ogólnie. Celuję koło ośmiu w tej pierwszej serii.
I thought, I thought, no one's doing this. Everyone's having a laugh. I'm having a laugh. The shadow.
Ach!
This guy comes out of his gym in Birmingham, goes to the park and meditates on the body. He's like the actually bodybuilder, because his, you know, I way out of
Fajnie, fajnie. Dobrze wyczułem ciężar.
respect. That's the gym at the another resort, open the gym.
Nie wiem, czy mówiłem, robię na siedząco, bo coś mnie w prostowniku bolało ostatnio. Znaczy dzisiaj. Aktualnie robię dwa ćwiczenia push, takie mocne. Ława i O H P.
Yy, bo to jest początek planu, więc na razie dwa ćwiczenia. Ale teraz trzecie miało być takie rozciągające bardziej. Miałem robić sobie rozpiętki na hantelkach, ale mi się nie chce i chyba będę robił dipy. Yy, ale takie po prostu nie skupiał się ani na ciężarze, ani na tych powtórzeniach, tylko po prostu sobie robił takie powolne ruchy z maksymalnym rozciągnięciem. Styka! Przetestujemy nowe ćwiczenie na trica Skull Crusher. Znaczy nie, to jest yy, triceps extension chyba. A jak nie, to nie wiem. Ale w oparciu o ławkę. Hop. Fu. Fajnie, fajnie wchodzi, powiem wam. Chyba sobie to wrzucę na jakiś czas do planu. To montuję i właśnie, kurde, powiem wam, że zakwasy w tricu niesamowite, niesamowite przeciążenia na tym tricepsie. Tak go rozciągnąłem, że ho ho.
The greatest moment of my life, um, winning the Mister Olympia. When I came out, I just, just came out there. I did that fucking quad stomp, and it's like the place went fucking crazy, man.
But you gotta be a little, little mental, I think, to do what I did. I, I, I don't wanna like sound crazy, but you have to be a little fucked up. The fucking mindset of like getting up every day and pushing yourself. And you're eating twelve to sixteen ounces of meat and, you know, a hundred to a hundred fifty grams of carbs every meal. And you're doing that seven times and you do it day in, day out. You gotta have a very simple mindset. You know, you can't be social. You can't be out doing a lot of other activities. So you put on the blinders and you have tunnel vision on what that ultimate goal is. I was always on track with everything.